Witam Państwa serdecznie w ten piękny dzień, 20.05.2025. Moi drodzy, giereczka ze streama, bo udało się wreszcie dostać taki spocik, czyli taką sytuację, żeby to zagrać. Także dzisiaj zobaczycie, jak zagrać Bombardiro Crocodilo, Bombardiro Crocodilo, czy no nie wiem, jak to się ładnie mówi po włosku, ale tak, zobaczycie, jak go zagrać. Jest to niesamowicie atrakcyjny widok wizualnie, no i też niesamowicie skuteczna kompozycja. Natomiast żeby ją zrealizować, no to droga nie jest wcale taka łatwa. Ja tutaj jeszcze nie wiedziałem, co będę grał, natomiast żeby grać tę kompozycję, potrzebujemy emblematu pod Rapid Fire, czyli szybkostrzelnych. Tutaj myślałem, czy kupić tego Twisted Fate'a i zrezygnowałem, ale za chwilę pożałuję, gdyż ten emblemat pojawi się do wyboru dla mnie. Na razie Shaco, jakiś tam Slayer na stole, Wajka się ulepszyła. No i proszę, jest emblemat. Mówię, kurczę, zagrać Bombardiro? No i wziąłem. Także w tym momencie nie ma przebacz. Trzeba pamiętać, że ten emblemat daje nam przede wszystkim też zasięg. Także Shaco będzie naszym Bombardiro jak na razie. No i zobaczymy, jak potoczy się pierwsza runda. Oczywiście zapraszam wszystkich na streamka dzisiaj o 16:00. To właśnie tam możemy zagrać takie giereczki i przy okazji poznać się lepiej. Tymczasem gościu tutaj widać, że strzelców będzie grał, a ja stwierdziłem, że tutaj muszę zrobić miejsce na tej kompozycji. No i tak, z czego to się składa? No przede wszystkim razem z emblematem musimy mieć 6 szybkostrzelnych, żeby aktywować tryb Bombardiro. Także praktycznie wszystkich szybkostrzelnych, jacy są, bierzemy. No i do tego dobrze jest wziąć Sejuani oraz oczywiście tutaj Renekton, czyli finalnie aktywujemy Exotech, ale mamy też czterech bastionów właśnie dla Renektona. Tę rundę przegraliśmy, robimy ekonomię do 10, no i będziemy na razie czekać i obserwować, co się wydarzy. W ogóle widzowie nauczyli mnie ciekawej rzeczy. Ja byłem przekonany, że jak podglądam Exo u kogoś, to widzę przedmioty, które ja dostałem. Natomiast okazuje się, że nie, więc jeśli chcecie zobaczyć swoje przedmioty, to albo z jednostki, którą wykupicie, albo z Team Planera. Proszę, Shaco sobie tutaj elegancko napierdziela laserowo z dystansu i przy okazji łapie jakieś tam staki. Natomiast Morgana bije dwóch naraz, więc troszkę nam potyrała tego Shaco, ale ostatecznie Mundo wygrywa to spotkanie. Także rozpoczyna się slalom gigant. Tutaj mamy już pierwszych szybkostrzelnych. Dokładamy, żeby Shaco korzystał. Zamiast Alistara Darius, dzięki czemu mamy teraz czapkę. No i teraz tak, czapka chyba lepsza byłaby na Dariusie. Na pewno nie byłaby dobra na Shaco, przynajmniej tak uważam, ponieważ laserowy Shaco, kiedy dostaje czapkę, to przestaje być laserowy. Z tego względu, że po prostu teleportuje się po mapie i może dostać fokus na dziurę.
No czasem, tak jak teraz jest, laserowo sobie na odległość możemy pociapciać. Elegancko to wygląda. Proszę bardzo. Tutaj chcielibyśmy wziąć piąstkę, ponieważ potrzebujemy Hand of Justice, czyli łezki plus piąstki oraz QSS-a, czyli piąstki plus płaszcza. Także tutaj elegancko udaje się zdobyć, przepraszam, piąstkę. Łezkę już mamy. Tworzymy oczywiście Hand of Justice, czyli rękę sprawiedliwości na Shaco. Shaco cosplayuje tutaj Renektona, czyli to, co widzimy na Shaco, to właśnie będzie nasz Renekton, kiedy już się trafi. Czapkę przeniosłem na Dariusa, tak jak powiedziałem. Myślę, że jest to lepsze rozwiązanie. No i walczymy. Gragas spuchnięty tutaj stoi, tankuje nas. Ale powiem szczerze, że ten Shaco też jest całkiem niezły. Jest w ogóle taki augment, który sprawia, że wszystkie jednostki stojące w ostatniej linii mają nieograniczony zasięg. Także jak mamy taki augment, to też warto Shaco zagrać. Tutaj mamy TF oraz Kindred. Tylko że chcielibyśmy też mieć ekonomię. Stwierdziłem, że ok, po prostu spuszuję level tutaj i zrobię ekonomię na 20, żeby zacząć budować serię wygranych. Nie wiem, czy to jest rozsądne, ponieważ Shaco mi się nie ulepszył, natomiast temu gościowi się ulepszył. Ale nasz Shaco jest laserowy, także wygląda to całkiem ciekawie. Na pewno Naafiri jeszcze zdałaby egzamin jako trzymaczka przedmiotów na Renektona. Może jakiś zedzik jeszcze? Czasem Shaco się ulepsza, znajdujemy też Dravena. Ulepsza się Kindred i mamy też piąstkę, także będziemy mogli skończyć QSS-a. Ulepsza się też TF, a ja postanawiam na TF-ie zrobić też Giant Slayer, który ostatecznie mi się przyda. Ciekawostka jest taka, że w sytuacji, w której idziemy po 6 szybkostrzelnych, tak naprawdę możemy skupić się na przedmiotach, które nie są zbudowane z łuku, ponieważ prędkości ataku będziemy mieć aż za dużo. Kolejna wygrana. No i tutaj rolujemy, stwierdzam, że chyba trzask, prask, z tego względu, że chcemy jak najszybciej polecieć po dziewiąty, a więc wszystkie augmenty, które przyspieszają nasze zdobywanie doświadczenia, są w cenie. W związku z tym musiałem rozdać swoje komponenty na jednostki na stole, żeby ta premia do doświadczenia w ogóle obowiązywała. Bowiem augment ten mówi, że dostajemy 2 doświadczenia po każdej rundzie z graczem, zakładając, że rozdaliśmy wszystkie przedmioty, nie licząc tych, które są chwilowe, czyli tych obcęgów i tak dalej. Tutaj widzimy strzelca Veigara, bardzo ciekawa opcja, zgolemienie. Shaco pięknie sobie tankuje. No i proszę bardzo, elegancko, naprawdę jest to mega mocna opcja. Powoli zbliżamy się do 50 sztuk złota. Nasz Shaco nastakował już 21%. Dla tych, którzy nie pamiętają, Shaco permanentnie dostaje obrażenia fizyczne za zabijanie jednostek. Tym razem Anima. Anima skład jest naprawdę mocny teraz w tym patchu. Także też polecam grać, jeśli ktoś ma dobre miejsce.
I kolejne zwycięstwo. Postanawiam zrobić Protector's Vow z tej łezki oraz ze zbroi, z tego względu, że jest to świetny przedmiot dla Sejuani. Pozwala jej się szybciej odpalić oraz częściej odpalić. Przeciwko mamy Morganę, całkiem mocny stół, nawet Zeri tutaj jest. No i dostajemy szybko, ten front roztopił się, ale nasz Shaco dalej mocny, wygrywamy. Galio w sklepie oczywiście kupujemy, bo zbieramy bastiony. No i tutaj powinienem prawdopodobnie wbić poziom, gdyż mam serię wygranych. Tak też zrobiłem. Także jeśli mogę zwiększyć szansę na to, żeby ją utrzymać, to powinienem to zrobić. Naprzeciwko potężny złoty wór. Shaco się tutaj pięknie przebija, zabija Gravesa, ale powoli się roztapia. Natomiast nie, to wystarczy, wygrywamy. Draven się ulepsza, a w sklepie mamy Branda i Leonę. Natomiast no co, mógłbym ewentualnie tę Leonę brać, zrobić tutaj front pod obrońców, ale trzymam się pierwotnego planu na razie. Trafia się Jarvan oraz Shyvana. Trafia się też Jinx, Łuk, Fiddle, jeszcze jedna Jinx. Trochę tego jest. No i co, tutaj możemy swobodnie wbić poziom teoretycznie, tylko pytanie, czy musimy. Dobiłem, dołożyłem Apheliosa, gdyż jest strzelcem, także łączy się z Kindred. No i stwierdziłem, że tutaj zaczekamy, zobaczymy, co się wydarzy, może spróbujemy wbić poziom 9 stąd. No i teraz muszę łączyć przedmioty, bo inaczej nie zadziała mój augment do levelowania. Także zrobiłem Redemption, czyli odkupienie oraz Guinsoo. I tak to wygląda. Naprzeciwko potężny Varus. Shaco robi co może, żeby ostatecznie wygrać. Kolejne augmenty. Przekręcamy wszystko i ostatecznie wybieramy implanty cybernetyczne. Jest to uniwersalny augment, przyda się. No i tutaj skautując u wrogów zobaczyłem Sejuani level 2. Troszkę tych Sejuani zostało wyciągniętych. To jest smutne, bo to nie jest jakoś mocno kontestowana jednostka, teraz mam wrażenie. Aczkolwiek tutaj była. I właśnie na nią będziemy tutaj grać. No i ciężko się tutaj przebić. Mamy QSS-a, więc ten stun nas nie boli, ale to nie wystarczy, żeby zwyciężyć. Także dostajemy w cyc. Powoli przesuwam się w stronę 9 poziomu. A wiem, że muszę tam dotrzeć, ponieważ najważniejszym aspektem tej kompozycji jest właśnie renekton. Bez niego raczej będzie lipa. Pamiętajmy, że w stage'u czwartym ludzie często stabilizują się na ósmych poziomach, dzięki czemu ich stoły zaczynają przekręcać się w stoły oparte o czempionów kosztujących 4 złota. Także te stoły nagle podkręcają mocno tempo, a nasze tempo z tym Shaco to jest takie tempo, no, za słabe na ten stage. Także zdecydowałem się tutaj poświęcić zdrowie, które zaoszczędzałem, żeby tylko wbić poziom 9, znaleźć Renektona i nagle zacząć wygrywać. Taki był plan. Także tutaj w cyc Na kole złapałem miecz, czyli trzymam się tego, co powiedziałem, jak najwięcej mieczy, jak najmniej łuków, gdyż prędkość ataku mamy i tak bardzo dużą. W sklepie mam Samirę oraz Dwiego. Stwierdzam, że Samira będzie ciekawsza może niż ten Shaco, że zobaczymy może, jak to wygląda, gdy Samira jest pod szybkostrzelnych. Przerzucam więc. No i proszę. No i tak, teraz jak to wyszło, jak to wyglądało, zaraz się przekonacie. Odpaliła się, ale nie zrobiła dosłownie nic. W sumie ten front też nic nie zrobił, także dramat. No tutaj musi być ten renekton. W tym piątym stage'u, jak on się nie trafi, to jesteśmy spaleni. Czasem trafił się Z, stwierdziłem, że dobra, może Zeda sprawdzimy z tymi przedmiotami na razie. Czyli znowu podmianka i już jesteśmy blisko dziewiątego poziomu. Natomiast to dalej nie jest sześciu szybkostrzelnych. Tutaj poulepszane czwóreczki, nie wszystkie, ale sporo. Także też dostajemy w cyc. A Zedzik, no taki kubkowaty tak naprawdę. Tutaj dostajemy takie coś, stwierdziłem, że biorę. Tutaj takie coś, stwierdziłem, że biorę, bo chcę jak najszybciej wbić ten dziewiąty. Wbijam. No i mówię tak, kurczę, nie roluję tutaj dalej, bo chyba przecież nie będzie teraz walki z graczem. Ale nie byłem pewien. Natomiast poczekałem. No i ubrałem tutaj Kobuko. Stwierdziłem, że Sejuani jest tak skontestowana, że pewnie się nie trafi. Także ja muszę wziąć albo Kobuko, albo Zaka, żeby też mieć jakiś front. Zaczynamy rolować, trafiamy Zeri, czyli to jest sześciu szybkostrzelnych w tym momencie. Lecimy dalej, Zeri się ulepsza, jeszcze dalej i jest renekton. Także teraz renekton w stół, bieramy go w te wspaniałe przedmioty. No i teraz, moi drodzy, już chyba trzeba zobaczyć to, jak to wygląda. Zobaczcie, jak on atakuje. On się cały czas rozpędza. To jest po prostu renekton pod prędkość światła. Bombardiro, Crocodilo. Proszę pięknie zobaczyć, jak on wywija. Niesamowite, naprawdę. Także jak macie ten emblemat, możecie to zrobić, to macie darmowe LPczki. Kobuko się ulepsza, co nas oczywiście cieszy. Wyrzucam te przedmioty na Zeri, Huragan również. No i chcielibyśmy, żeby ten renekton gryzł postać z dużą ilością siły ataku. Ja tutaj tego jeszcze chyba nie wziąłem dobrze pod uwagę, bo kazałem mu gryźć Dravena. Ale proszę, obejrzyjmy to razem. Zobaczcie, jak on pięknie wywija. Jest to swoisty taniec. Jest to taka prędkość, że aż naprawdę pięknie to wygląda. Nieważne jaki front przed nim, on i tak się przebije. Pamiętajmy w ogóle, że on ma pierwszą gwiazdkę dopiero. Także co, tutaj stwierdzam, że oszczędzam. Jak przegram, to będę się stabilizował, ale na razie obserwujemy sytuację. Proszę, Exotek naprzeciwko pod Vex, a nasz szalony krokodyl rozpędzony. Najlepsze jest to, że ma tego QSS-a, więc jest też nie do zatrzymania pod kątem CC-ków zbyt szybko. I kolejna wygrana. Tymczasem na kole łapiemy Deathblade.
Albowiem są to suche statystyki do siły ataku, dzięki czemu Renekton będzie szczęśliwy móc ugryźć kogoś, kto to nosi. Kolejny Renekton się trafia w sklepie, Deathblade idzie na Dravena razem z mieczem. No i porównujemy ich siłę ataku. Okazuje się, że Zeri jest dalej silniejsza, także gryziemy Zeri. Kręcimy sobie tutaj jeszcze. No i kolejny przeciwnik, tym razem Twisted Fate Reroll, ale krokodyl jest szalony i rozpędzony. Czy mamy szansę krokodylem poziom pierwszy wyciąć całą taką kompozycję? No i moi drodzy, było blisko, ale troszkę zabrakło. 26 punktów zdrowia to dalej jest jeszcze w miarę komfortowe miejsce, ponieważ jeszcze raz możemy przegrać. Sejuani w sklepie i Renekton. Także teraz już jest ulepszony i teraz zacznie się akcja. No i proszę bardzo, kolejna walka, tym razem Złoty Wór. No, Złoty Wór, jak jest dobrze zbudowany, to naprawdę przeskalowuje bardzo mocno, ponieważ zarabia potwornie dużo pieniążków oraz dużo komponentów. Natomiast jak na razie nasz Renekton nic sobie z tego nie robi i wygrywamy. Ale gościu ma poziom 10, także jeszcze może nam dużo pokazać. No i teraz pytanie, oszczędzać, wbić 10, czy czegoś tutaj szukać? Gdybym wbił 10, to mógłbym wrzucić czwarty bastion oraz trzeci egzotech. To z pewnością kusi. Tu się takie coś trafiło. Wybrałem Even Shroud, czyli penetrację. Wrzuciłem na Galio. No i proszę bardzo, lecimy. Kolejny Deathblade tutaj do wyboru. Także Draven już teraz ma więcej ataku. I mamy 70 sztuk złota, także wbijamy tutaj poziom. Dokładamy Sejuani. Mamy czwartego bastiona. No i tutaj mamy puls, stabilizator pulsu. Więc chcemy to wrzucić na Zeri. Rozbieramy ją i tym razem układamy przedmioty w taki sposób. A Giant Slayer chcemy wrzucić na Dravena, także tutaj za wolno to rozkminiłem, ale Renekton jest bardzo silny, także napierdziela z prędkością światła i pokonuje kolejnego ziomeczka. No widzicie, jest to naprawdę kosmicznie dobre. Zamieniamy te przedmioty, tak jak powiedziałem. A przed nami Twisted Fate Reroll z ostatnim bastionem aktywnym. Renekton się rozpędza, no tutaj będzie ciężko. Ale rozpędzony Renekton zaczyna się powoli przebijać. I proszę bardzo, no krokodyl jest niesamowity. Wszystko jest szatkowane. W ten sposób eliminujemy ziomeczka i zostajemy w finale ze złotym worem. To postanowiłem jeszcze pokręcić, żeby zabrać dwie zajki, ponieważ gościu ją wbijał. Gościu to zauważył, sprzedał je, teraz będzie szedł w innym kierunku. Proszę, zobaczmy, jak to wygląda. Renekton się zaczyna rozpędzać, ale jest tutaj ciężko. No to jest totalny Wietnam, jeśli chodzi o jego stół. I proszę bardzo, niestety dostajemy w cyc. Na kółeczku łapiemy rękawiczki. Jeszcze się tutaj przestawiam. I ostatecznie wygląda to tak. Także cóż mogę powiedzieć, kompozycja jest niesamowita, naprawdę, jak się podobało, zostawcie subika, łapkę w górę. Ja mogę tylko życzyć wam powodzonka w TFT, wszystkiego dobrego. I tutaj pożegnać się z wami, albowiem przegraliśmy z tym złotym worem, ale widzicie, Renekton jest naprawdę totalnym kozakiem. Także dziękuję, trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego i całuję w cyc.